Większość z nas od najmłodszych lat słucha o Panu Bogu, chodząc na katechezę szkolną, uczestnicząc w niedzielnej mszy świętej, słuchając homilii, czasem może także czytając jakąś dobrą książkę religijną, czy oglądając dobry chrześcijański film. Ale kiedy przychodzi godzina próby, kiedy trzeba stanąć w obronie swojej wiary, wiele osób mówi, że proszę księdza, nie wiem, co się stało, ale nie miałem odwagi się odezwać, bałem się zareagować, nie wiedziałem, co powiedzieć. Różnie w naszym życiu bywa. Jest taka książka, bardzo piękna, Mój Chrystus połamany. Jest to historia takiego zakonnika, który gorąco pragnął kupić sobie wizerunek Pana Jezusa. I chodził po antykwariatach, szukał, szukał, aż w końcu trafił w jednym z antykwariatów na taką figurę Pana Jezusa, która była bardzo zniszczona. Ten Pan Jezus nie miał nóg, miał urwaną rękę, twarz miał tak obdartą, że w sumie ciężko było poznać, że to jest w ogóle Pan Jezus. I nawet nie miał krzyża. I autor tej książki bardzo ładnie podejmuje refleksję na temat właśnie tej połamanej, poniszczonej figurki, pasyjki Chrystusa. I mówi, że zakochał się w tej figurce właśnie dlatego, że Pan Jezus nie ma nóg, aby mógł mieć moje własne nogi. Pan Jezus nie ma ręki, aby mógł się posługiwać moimi rękoma. Pan Jezus nie ma także twarzy, abym i ja czasem nie bał się stracić swoją twarz w imię miłości do Niego. Albo czasem, żebym to ja użyczał swojej twarzy właśnie Chrystusowi, kiedy trzeba iść do drugiego człowieka. Pan Jezus także nie miał swojego krzyża, gdzieś zagubił się, abym to ja przyjął krzyż, krzyż swojego życia, który daje mi Bóg, i abym go niósł i jednoczył z Jego męką i zmartwychwstaniem. Bardzo piękna książka, taka medytacyjna, która w sumie jest takim dobrym rachunkiem sumienia dla nas wszystkich. Jak to jest właściwie w moim życiu? Czy potrafię stawać w obronie swojej wiary? Czy potrafię stawać w obronie chrześcijańskich wartości? Siedzę tutaj na rusztowaniu. Rusztowanie jest w parafii symbolem jakiegoś remontu, jakichś prac konserwacyjnych i tak dalej. Może i ja w moim życiu potrzebuję właśnie jakiegoś generalnego remontu. Remontu swojego serca, rewitalizacji swojej duszy. To wszystko można naprawić. Można naprawić w konfesjonale, bo fundamentem tutaj jest przede wszystkim stan łaski uświęcającej. Tam, gdzie człowiek ma czyste serce, tam, gdzie człowiek żyje w bardzo bliskim zjednoczeniu ze sercem Bożym, tam się nie lęka, że świat go wyśmieje, że świat go odrzuci. Bóg jest ze mną. I Bóg jest właśnie z takim człowiekiem, który żyje blisko serca Bożego. I wtedy, kiedy przychodzi godzina próby, kiedy trzeba stanąć po stronie Jezusa Chrystusa, taki człowiek się nie boi, bo wie, że Bóg zwycięża, bo jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam?